Cześć, witajcie na moim kanale i dzisiaj słuchajcie, film totalnie spontaniczny. Ostatnio byłam na zakupach właśnie w piątek bodajże, pytałam Was na story, co byście chciały, czy mierzymy, czy może haul. I mam dzisiaj zakupy i sobie postanowiłam, że zrobię dla Was takie stylizacje wiosenne z tych ubrań, które kupiłam, że pokażę Wam, jak ja chcę to nosić i być może też połączę z czymś, co mam w szafie, żeby tak pokazać Wam, jak ja myślę na zakupach, że na przykład kupuję zestawami, bądź po prostu y, zawsze analitycznie patrzę, ta bluzka, o, z tym, co mam w szafie i dlatego wtedy te ubrania, te stylizacje są spójne. Więc dzisiaj wiosenne propozycje stylizacji z ubrań przeze mnie zakupionych. Nie wiem, jak nazwę ten filmik, może mierzymy na żywo, czy nie, może mierzymy stylizacje wiosenne, jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, więc okej, zaczynamy. Pierwszą rzecz mam na sobie, jest to plisowana spódnica z Massimo Dutti. W Massimo kupiłam kilka rzeczy i moje drogie, przepiękna ona jest. Nie wiem, czy to nie jest bawełna przypadkiem tak w dotyku, ale nie sprawdzałam składu. Tutaj ma wiązanie, więc można sobie ją fajnie dopasować. Mam ją w rozmiarze najmniejszym i tak sobie właśnie myślałam, że do takich bluzek, jak ja mam tutaj, na lato będzie idealna. To jest bluzka z H and M-u z zeszłego roku i tak sobie właśnie pomyślałam, że ta konfiguracja będzie fajnie pasować. Do tego na przykład kurteczka jeansowa, to wszystko Wam zaprezentuję i myślałam, żeby to przełamać Adidasami teraz w trendach. A ponieważ to jest spontaniczny film, to zdecydowałam, że jednak nie chcę jeansowej, a chcę skórzaną. I to jest ta kurtka, którą zostawiłam z ostatniego mierzymy z Massimo, skórzana taka, ale można ją jeszcze zestawić z drugą, już Wam pokazuję. Żeby nie było tak grobowo, to na przykład taka skórka i ona jest z Mango z zeszłego roku. Fajnie to wygląda, wiesz, bie, wiesz, wiecie, biel, ta kurteczka z czernią, moim zdaniem super. A jeszcze buty, które kupiłam w Ryłko, też Wam pokażę, jak to fajnie może wyglądać. Buty dziewczyny oto takie, yy, mam nadzieję, że znaczy kamera na bank będzie je prześwietlać, zawsze tak jest. Ale no one są skórzane, całe białe i mają taką platformę, to są typu te ugly shoesy właśnie, yy, ale fajnie będą wyglądać. Właśnie dziewczyny, łamcie troszkę schematy, że plisowana spódnica, która niby jest elegancka, ale na przykład takie buty, to fajnie wygląda i na to ta jeansowa kurteczka i torebka zaraz jakąś wybiorę. Żeby ten zestaw nie był nudny, to ja myślę, że ta torebka z kratą będzie fajnie pasować, więc kurtkę na sobie, Tą z Massimo plus ta torebka z kratą. I co sądzicie? I te buty. Ja naprawdę, dziewczyny, chciałabym Wam pokazać się cała, ale nie jestem w stanie tutaj w tym obiektywie. Yy, pokażę Wam na zbliżeniach mniej więcej, jak to wygląda. Yy, także takie zestawy półsportowe, półeleganckie do mnie przemawiają. Dajcie znać, czy fajny, czy na wiosnę się nada. A ja się czuję w nich naprawdę tak dziewczęco, kobieco, a jednocześnie z klasą. Yy, czerń, biel, trochę beżu, pasuje. Można, można to tak fajnie zestawiać. Jak spontan to spontan i teraz właśnie wpadłam na pomysł, jak wyjmowałam właśnie z siatki kolejną rzecz i to jest chusta z Top Secret, którą też kupiłam właśnie w piątek i jest przepiękna. Uwielbiam Top Secret, no kocham po prostu, słuchajcie, ten sklep, bo jak ja tam kupuję, to potem nikt takich rzeczy nie ma, bo tam mało kto kupuje i nikt nie wie, że tam są perełki. I potem mam rzeczy takie, raczej nikt, to wcale tak nie jest, bo jak ja już potem Wam pokażę, to wszyscy chcą to mieć, bo naprawdę te rzeczy są piękne tam, więc zaglądajcie. No, a tą chustę to już w sumie to pół Poznania ma, <laughs> więc jak nie więcej z innych miast, bo tak Wam się spodobała. Jest coś w niej takiego energetycznego, fajnego, co widzicie, jak pięknie rozweseliło tą stylizację. Chustka, tutaj proste kolory i tutaj na przykład myślę o białej torebce od razu. I to jest moja Sabrina Pilewicz, nie pamiętam teraz, jak się nazywa ten model, napiszę Wam na dole, bo zawsze zapominam, więc nie Vernaza. Pinerolo chyba. Pinerolo? Chyba tak. Chyba Pinerolo, dobra. Na dole, patrzcie. No, więc w ten sposób. I myślę, że to jest fajna letnia stylizacja, jakaś niekiczowata, bo biel, tutaj tylko kolor i te, te adidasy i, i styknie. Okej, i jak już jesteśmy przy Top Secrecie, to kolejna rzecz. Patrzcie, jaka piękna. To jest sukienka, która pewnie będzie wyglądać tutaj w kamerze jak czarna, ale to jest granat, bardzo ciemny granat w groszki i ona jest tutaj taka falbaniasta i delikatnie y, przód ma krótszy, tył ma dłuższy. Wygląda niesamowicie właśnie do takich adidasów, więc widzicie, że ja to tak zestawiam, że jak kupuję adidasy, to już wiem, do czego będą one po prostu pasować. I to jest taka, ona nie jest do ziemi, ona jest y, grubo przed kostkami. Przepięknie, taka falbaniasta, fajnie się układa. No bo w ogóle tutaj mi metki dyndają, bo ona była na promocji fajnej. sto dziewiętnaście złotych i nawet nie wiem, czy jeszcze było minus trzydzieści od tego, jakoś tak. Wow, naprawdę nie była droga.
No i, no i patrzcie, tutaj taka elegancja z tymi adidasami plus jakaś fajna czarna torebka, też może być ta kurteczka, ale moje drogie, można do niej również założyć buty eleganckie i zaraz Wam pokażę jakie, bo to też można ten styl po prostu zostawić takim, jakim jest i już nie mieszać dwóch. Okej, już ją ubrałam, jest śliczna i założyłam torebkę Chylak. I teraz tak, takie buty mogła, można by było połączyć razem z tym. To są buty z H and M, które wyglądają jak Gucci i są przepiękne i ja je uwielbiam i w ogóle chciałabym mieć te y, oryginalne Gucci, ale boję się zamawiać z Net-a-Porter, bo nie wiem, czy tam są zwroty. O, dajcie znać, jeżeli są, to może sobie y, zamówię takie welurowe, bo tak mi się podobają. Są prześliczne te z nowej kolekcji, więc taki wtedy, o, zestaw elegancki bardziej. I tutaj właśnie z magicznej torby yy, z Massimo wyjmuję jeszcze takie rzeczy, hop. I słuchajcie, to, to jest totalnie prostota, bo jak pokazywałam Wam na story, jak jestem w tym ubrana, to wiecie, ile osób ten zestaw kupiło. To jest prostota i nic tu się nie dzieje, a jednak coś się dzieje. Spodnie białe, zwykłe, w kant yy, i do tego sweterek z Massimo w serek. On jest fajny, bo jest z kaszmirem, jest wełna, bardzo fajny skład ma, więc coś takiego. Nic tu się nie dzieje, a jednak się dzieje, bo można, słuchajcie, dodać tutaj na przykład tą torebkę właśnie moją Burberry, bądź jakąś bardziej zdobną. Zaraz coś pokombinuję, wiem już, już, już wpadłam na to. Yy, bo ta też mogłaby być prosto, ale można pokombinować, bo mamy pole do popisu na total looku białym. I zestaw ubrany. Ja mam, słuchajcie, spodnie w rozmiarze trzydzieści sześć, bo te trzydzieści cztery były bardziej opięte, a ja chciałam taki efekt luźniejszych. Lubię tak. Yy, powiem Wam, że te mięśnie czasami jak mam tutaj przednie, mi się wybijają i ja nie lubię, <laughs> jak je widać tak mocno w spodniach, dlatego biorę luź-, luźniejsze, no ale tak to już jest, jak się na siłowni tyle ćwiczy. Yy, I nerka, patrzcie, nerkę ja bym tutaj dodała, yy, tą z American Outlet z Calvina. Przepięknie to wygląda moim zdaniem. Albo yy, Fabiola w trendach tutaj mamy, proszę bardzo, torebkę wężową. Jak ją tutaj, o, zaprezentować Wam, o, taką. Proszę bardzo, może być, może być. Może być naprawdę tutaj kombinacja z torebką czerwoną, kolorową, bo mamy po prostu biel. Na niej wygląda zawsze wszystko dobrze. Jakbym dała tą apaszkę, to wtedy czarną torebkę. Apaszkę dałam, no to czarną torebkę.
O. Jest, jest. Nic się, naprawdę, słuchajcie, total looki mają to do siebie, że można szaleć. Można sobie zrobić kolorową hybrydę, można zrobić sobie czerwone usta, makijaż bardziej zdobny i wtedy się nie wygląda po prostu kiczowato. Takie jest moje zdanie. I właśnie na to na przykład ramoneskę można dać, albo płaszcz karmelowy na przykład. Dobrze, zobaczcie. Żeby nie być gołosłowna, to ja to tak widzę. Biały total look. Kompletnie nic się tu nie dzieje, tylko ten karmelowy płaszczyk. O, i ta torebka, te adidaski. Nic więcej nie potrzeba. Można jakąś apaszkę jeszcze tutaj zawiesić. Czarną. Ja bym dała czarną. No dobra, dałabym albo tą, albo tą, więc tak, te buty i taką apaszkę, ona jest z Witchen. Yy, oglądajcie, słuchajcie, mierzymy, bo tam yy, zawsze pokazuję wcześniej te rzeczy. Jeżeli będę robić takie serie, to, to będę łączyć z rzeczami, które już wcześniej na przykład zakupiłam, no to tak można sobie patrzeć. Patrzcie, pomarańcz tu super pasuje, także taką. Albo dałabym właśnie tą. Czekajcie, muszę to tu wrzucić, okej. Okay. O, tą czarną też fajnie wygląda. Też ładnie. Co sądzicie? Prosty look. I dziewczyny, coś, co bym nazwała totalną miazgą z Massimo, taka bomberka. Ona jest taka ładna, tak mi się podoba. Jakoś czuć w rękach. Jakoś tak czuć, dziewczyny. Właściwie nie wiem, co to jest. A no właśnie, bo tutaj mamy sto procent wiskozy, przez to tą jakość czuć. I przy tym ona się w ogóle nie gniecie. A naprawdę była zmielona ta bomberka w siacie, więc to jest jej plus ogromny. Fajna rzecz, tu można sobie zaciągnąć, więc zaraz Wam pokażę, z czym ja to widzę. Okej, ja to widzę z takim zestawem, dziewczyny. Tu mam takie spodnie z H and M-u, karmelowy odcień, wielbłądzi, bardzo ładny. I koszulę taką z H and M-u również. Jak ktoś ogląda moje story, to już zna te rzeczy i nie muszę ich tutaj pokazywać. Więc oglądajcie Instagrama, tam zawsze szybciej wszystko jest, bo łatwiej to nagrać po prostu, więc tą bomberkę zostawię z tym, ale ponosi mnie tu w tym pokoju, bo stwierdziłam sobie, że pokażę Wam, o, bo ja to z okularami też widzę. <laughs> Ja po prostu... Tak, no słońce tu wybitne, razi po oczach, trzeba założyć, prawda? Także w okularach siebie widzę, w tym zestawie. O, proszę bardzo. Hop. I to jest taki zestaw letni. Zestaw letni, o, i jeszcze torebkę muszę tutaj dołożyć, to będzie zestaw Kompletny. Dobrze, i takie zestawienie safari style. <laughs> Ta torebka w kratę super moim zdaniem wygląda i dałabym tutaj buty eleganckie. To są buty z zeszłego roku z Zary. Pytań o nie jest mnóstwo, ja je uwielbiam i noszę non stop od zeszłego roku. Już są troszeczkę nawet zniszczone, więc czas na nowe. Ale moim zdaniem to fajnie wygląda. Taka lakierowana skórka, tutaj ta torebka, zestaw safari, można iść polować <laughs> w buszu. <laughs> Nie, ale podoba mi się ten zestaw kolorystyczny. Dajcie znać, czy Wam się również. A może nie. Macie oczywiście prawo do swojego zdania. Fajnie wygląda. Ja tak mówię, ale wy możecie inaczej. Wiecie, mi podnosi euforia, bo mam bekę z tego względu, że siedzę w okularach, a nie ma słońca za oknem w ogóle. No, jest to komiczna <laughs> sytuacja, ale czego się nie robi, żeby nagrać materiał, prawda? No i teraz jeszcze jedna rzecz, którą musicie mieć, więc możecie już od razu odpalić komputer, kliknąć linka z opisu i zamówić odpowiedni dla siebie rozmiar. Ja mam w rozmiarze X S, nie S, bo one od S-ki występują. Koronkowe cudo. Ja nazwałabym tą sukienkę yy, Zakocha się od pierwszego wejrzenia, ponieważ słuchajcie, jak ją się... Jak ona jest na wieszaku, jest piękna i się mówi o wow, to jest taki jakby biszkoptowy kolor yy, tej koronki. I mówi się wow, ale jak się ją założy, to, jest, to się mówi wow, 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 a jak ktoś was w niej widzi, to się zakochuje od razu. I nawet jak jest kobietą, bo powiem wam, że byłam nawet w knajpce i babka powiedziała do mnie: Boże, wygląda pani jak księżniczka. Naprawdę, ona robi wrażenie. Więc y, fajne jest to, że nie prześwituje, bo tutaj pod spodem ma materiał y, tak y, piękny, taki beżowy, tak y, fajnie, chciałam to powiedzieć, tak ładnie roz-, umiejscowiony, że tam, gdzie ma zakryć, zakrywa, a natomiast tu y, dół już ma e, przezroczysty, czyli w sensie, że ta koronka prześwituje, o. Czyli troszeczkę elementu takiego sexy jest i tak samo, o, tutaj te rękawki, bo tu mi się zagięło, również są przezroczyste. Na rękawach oczywiście skóra ładnie prześwituje, tutaj trochę dekolt, ale wszędzie tam, gdzie ma być zakryte, jest. Znalazłam jeden minus zakładania tej sukienki, mianowicie <laughs> zakładanie jej. Wiecie, jak się zdenerwowałam, wow. Po prostu ja się szybko denerwuję w ogóle. O, tutaj wiecie, się ciągnie ta koronka. Też nie chciałam jej podrzeć, więc y, uważajcie, jak będziecie zakładać w euforię. Naprawdę jest przepiękna, więc y, myślę, że na lato, ale też na jakąś okazję. Wiem, że jedne z Was kupiają na chrzciny, jak na story pokazywałam i bardzo się cieszę, że mogłam pomóc. Ym, tak. No. Prześliczna. Na nagraniu tego nie zobaczycie, bo zawsze tu wybieli kamera. Ona na żywo bardzo zyskuje.
Jest sexy, ale jednocześnie kobieca i dziewczęca. I tutaj ja bym ją po prostu zestawiła. Takie okularki, torebka zwykła czarna, do tego ramoneska, to już nic nie trzeba. Mogą być eleganckie buty, mogą być sportowe, też można to połączyć, te dwa style, ja też tak lubię. Na przykład z takimi Adidasami, jak kupiłam te z Ryłko, też ją noszę. Mam takie skórzane klapki z Ryłko z zeszłego roku i też ja takie klapki bym założyła. Po prostu zwykłe klapeczki. Nic się tutaj dużo nie dzieje, można nawet zaszaleć, jakieś kolczyki sobie dłuższe założyć i tyle. Naprawdę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o mierzenie i zestawianie ubrań. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy taka seria też może być, że coś tam będę pokazywać, z czym łączyć, co ja uważam. Ym, I, yy, i oczywiście powiedzcie, czy też czy są fajne, czy może coś zwrócić w komentarzach. I będzie mi bardzo miło, jak podsuniecie mi pomysły jeszcze na nowe wiosenne filmy, może coś z kosmetykami też związane. Daj, dawajcie znać zawsze. Fajnie, jak mi sugerujecie, bo wtedy chcecie to oglądać, no bo ja to nagrywam dla Was, a nie dla siebie, wiadomix. Także do następnych filmów, buziaczki, dzięki za oglądanie, pa pa!